Ja nie jestem przekonana, czy wiek inicjacji seksualnej w jakiś radykalny sposób się obniża. Od lat jest to mniej więcej osiemnaście lat, troszkę mniej dla mężczyzn, bliżej dziewiętnastu lat dla kobiet. Oczywiście to może wynikać ze sposobu zadawania pytań, z, z tego, że osoby w badaniach nie chcą się przyznawać do jakiejś wcześniejszej inicjacji. No, z podejmowaniem, z wcześniejszym rozpoczynaniem życia seksualnego wiąże się oczywiście jakiś zespół cech, poglądów, ciekawość. Osoby wyżej wykształcone później inicjują, później inicjują też osoby religijne, praktykujące. Jakby istotny jest nie tyle wiek inicjacji, ale sposób i, i motywacja, tak? Czy, czy to jest ta właściwa osoba, czy jesteśmy przekonani, że to jest dobry moment, czy pomyśleliśmy o tym, że, żeby to było bezpieczne, żeby za, zabezpieczyć się przed jakimiś negatywnymi czy niepożądanymi konsekwencjami stosunku seksualnego.